Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania.
Szczepan po raz 10. próbował przeczytać dokument, który sekretarka przyniosła mu do podpisu. Była to zupełnie zwyczajna umowa, nic nieznacząca, ale Szczepan nie mógł teraz zrozumieć z niej ani słowa. A wszystko dlatego, że myślał o czymś innym. Pół godziny temu zadzwonił do niego lekarz prowadzący z informacją, że wyniki jego analiz jeszcze się pogorszyły. Gorsze. I to po 5 cyklach chemioterapii. Lekarz mówił coś jeszcze, tłumaczył, że nie powinien się poddawać, że powinien spróbować nowego leczenia, ale Szczepan już go nie słuchał. W tym momencie zrozumiał, że już nic mu nie pomoże, że to koniec. Czeka go bolesna śmierć. Po co więc przedłużać tę agonię, wlewając w siebie coraz to nowe porcje chemicznej mikstury? Wystarczy odciąć wszystko na raz, a wtedy wszystko skończy się szybciej. Nie będzie tych okropnych mdłości, osłabienia. Tak, będzie ból, ale on też minie i będzie wieczność. Od roku Szczepan walczy z rakiem. Odkryto go całkiem przypadkowo podczas corocznych badań lekarskich. Szczepan, który regularnie się badał, nagle dowiedział się, że ma problem z trzustką. Etap drugi. Dla Szczepana ta wiadomość była jak grom z jasnego nieba, a potem zdał sobie sprawę, że niczego innego nie mógł się spodziewać. W końcu jego ojciec zmarł na tę samą chorobę. Szczepan postanowił jednak walczyć. Przeszedł operację, chemioterapię i wszystko wydawało się iść dobrze. Szczepan wrócił nawet do pracy, a potem ten telefon. Szczepan nie użalał się nad sobą, był po prostu zmęczony walką z chorobą, ale było mu żal jego pomysłu, jego firmy budowlanej. Przez ostatnie 15 lat wkładał cały swój wysiłek w jej rozwój. A teraz miał silny biznes, duże konto bankowe. Jego zdanie było brane pod uwagę przez innych biznesmenów w mieście. Szczepan był w przyjaznych stosunkach z rządzącymi. Jedyne, czego Szczepan nie miał, to rodzina. Tylko matki, która mieszkała poza miastem, w domku wybudowanym przez Szczepana. W ciągu swoich 45 lat nigdy nie był żonaty. Owszem, zdarzały się romanse, ale wszystkie kończyły się tak samo. Kobieta go nudziła, wydawała mu się pusta i po prostu zrywał z nią stosunki. Jego mama już się z tym pogodziła i nawet nie pytała o małżeństwo czy wnuki. A dla Szczepana to było takie nieważne. Dobrze mu było samemu. Jego przyjaciel Mirosław, prawa ręka w interesach, tylko czasem żartował. Komu przekażesz firmę, gdzie jest spadkobierca?
Szczepan tylko się śmiał. A teraz tak naprawdę trzeba się zastanowić, komu wszystko zostawić. Pewnie Mirosławowi. To dobry menedżer. W czasie, gdy Szczepan był na leczeniu, udało mu się nawet zwiększyć przychody firmy. Szczepan w końcu podpisał dokument, oparł się wygodnie w fotelu i zamknął oczy. Boże, jak on był tym wszystkim zmęczony. Całe życie tylko praca, praca, praca. Dla kogo? Dlaczego? Rozległo się pukanie do drzwi i do gabinetu wszedł Mirosław. Szczepan, cześć! Mój przyjaciel rozsiadł się w fotelu i założył nogę na nogę. Czemu jesteś taki zajęty? Nic mi nie jest. Szczepan odpowiedział ospale. Wszystko w porządku? Widzę, że wyglądasz, jakbyś oberwał workiem. Co się stało? Klinika zadzwoniła jeszcze raz. Co powiedzieli? Wygląda na to, że znów musisz przejąć stery, Pasza. Szczepan spojrzał uważnie na kolegę. Mirosław najpierw zmarszczył brwi, potem westchnął. Potem zaczął mówić, że oczywiście da sobie radę. Tylko Szczepan nie powinien się zniechęcać. Mówił dalej i w pewnym momencie Szczepanowi wydało się, że Mirosław nawet cieszy się z takiego stanu rzeczy. A może tylko tak mu się wydawało? Dobra, Pasza, wracam do domu. Jutro przygotujemy dla ciebie wszystkie dokumenty. Przywódcy są tutaj. Powiedział Szczepan i wstał od biurka. Zrozumiałem. Mirosław skinął głową, a jego oczy zabłysły dziwnie. Czyżby choroba przyjaciela sprawiała mu radość? Czy tylko czekał, aż Szczepan się podda? Szczepan nie chciał w to wierzyć, bo pracował z Mirosławem od wielu lat i przez ten czas zawsze był szczery. A może udawał? Szczepan uznał, że jego podejrzenia wynikają jedynie z bolesnych doświadczeń. W końcu jeśli nie wierzyć Mirosławowi, to komu innemu? Gdy Szczepan dotarł do domu, pierwsze co zrobił, to poszedł do kuchni i wyjął nieotwartą butelkę Kong. Spojrzał na nią z powątpiewaniem. Może nie powinien jej pić? Czy to nie pogorszy jego sytuacji? Cóż, o ile gorzej mogłoby być? Usiadł wygodnie w fotelu, wypił i zamknął oczy. Tak, jego życie się skończyło. Jakie to dziwne. Jeszcze wczoraj miał 1000 planów, 1000 pomysłów. Nawet kiedy po raz pierwszy został poinformowany o swojej chorobie, nie był tak przygnębiony, ponieważ był pewien, że on, wojownik w życiu i tym razem wszystko się ułoży. Wyglądało jednak na to, że tę walkę przegra.
Szczepan otworzył oczy i rozejrzał się po salonie. Wkrótce jego rezydencja opustoszeje. Kto ją dostanie? Mama. Po co jej to? Myśl o mamie sprawiała, że bolało go serce. Jak ona zniesie jego odejście? Współczuje jej. Mama całe życie żyła dla niego, była z niego dumna, wierzyła w niego. Ona, która przez wiele lat pracowała jako zwykła bibliotekarka, nigdy nie marzyła, że jej syn osiągnie takie wyżyny i stanie się bardzo bogatym człowiekiem. Tak, był jej dumą. Jakże nie chciała, by stał się jej smutkiem, ale rzeczywistość była okrutna. Szczepan nagle przypomniał sobie inne miejsce, w którym pewnie byłoby mu smutno z jego powodu. I nie, nie była to jego firma. W mieście była instytucja, którą Szczepan od czasu do czasu sponsorował. Było to schronisko dla osób w trudnej sytuacji życiowej, coś w rodzaju ośrodka resocjalizacyjnego. Znajdowały tam schronienie osoby bezdomne. Pomoc mogły uzyskać osoby maltretowane przez swoich bliskich. Schronisko zostało wybudowane za pieniądze Szczepana. Pewnego dnia przyszli do niego wolontariusze i zaproponowali ten pomysł. A Szczepan uznał, że to dobry gest mecenatu, który w pracy biznesmena też jest potrzebny. Tak powstał dom dziecka. Szczepan nigdy go nie opuścił. Pomagał mu finansowo nawet później. Szczepan pomyślał, że ma dużo ubrań, których pewnie już nigdy nie założy. Powinien oddać je do sierocińca. Na pewno komuś się przydadzą. Z tą myślą zasnął. I z samego rana poszedł do szaf zbierać garnitury, koszule, podkoszulki. Ileż on miał śmieci. Wkrótce był już w drodze do domu dziecka. Po drodze zadzwonił do niego Mirosław i ostrożnie zapytał, jak się czuje. Dobrze, odpowiedział mu krótko Szczepan. Będę trochę później w biurze. Powiedz prawnikowi, żeby przygotował dla ciebie pełnomocnictwo. Więc nie zmieniłeś zdania? Pasza, skończyły mi się opcje. Załatwione, stary. Szczepan po raz kolejny poczuł, że słowa Mirosława są nieszczere. Niby współczuł, ale tak naprawdę niemal się cieszył. Odepchnął od siebie te myśli. W sierocińcu spotkał się z kuratorem. Joanna ucieszyła się na widok sponsora, zabrała go do swojego gabinetu i poczęstowała kawą. Szczepan powiedział jej, że przywiózł kilka rzeczy. Joanna podziękowała mu, a następnie poskarżyła się, że inspektor przeciwpożarowy ponownie znalazł usterki w systemie sygnalizacji pożaru i trzeba go wymienić, co jest kosztowne. Wkrótce przeleję na twoje konto pieniądze na naprawę, obiecał Szczepan. Szczepan, bardzo ci dziękuję, jesteś naszym wybawcą, ucieszyła się kobieta.
Co my byśmy bez ciebie zrobili? Szczepan pokiwał w odpowiedzi głową. Od rana bolała go głowa. Albo wczorajsza brandy przypomniała mu o sobie, albo choroba wracała. Już miał odpowiedzieć kierownikowi, ale w poczekalni rozległ się hałas. To Joanna, recepcjonistka, kłóciła się z jakąś kobietą. Wróć później. Dyrektorka jest teraz zajęta. Mówiłam, że teraz nie ma miejsc dla kobiet, krzyknęła recepcjonistka. Ale ja nie mam dokąd pójść. Proszę. Nie pytam o siebie. Gdzie miałabym pójść z córką? Mojemu mężowi odbiło. Ale nie masz żadnych przyjaciół ani krewnych? Nikogo. Joanna uśmiechnęła się z poczuciem winy do Szczepana, mówiąc: ja to załatwię. I wyszła do poczekalni. Drzwi otworzyły się na sekundę i Szczepan zobaczył obok dużej sekretarki szczupłą, niską, brązowowłosą kobietę w średnim wieku, a obok niej nieśmiało skuloną dziewczynkę w wieku około 9-10 lat. Szczepan pomyślał, że ta kobieta kogoś mu przypomina. Wstał i wyszedł za Joanną. Kierowniczka tłumaczyła coś kobiecie, radziła, żeby kiedyś wróciła. Ta wysłuchała jej i smutno pokiwała głową w odpowiedzi. Szczepan podszedł do nich bliżej. Laura? Krzyknął nagle. Kobieta wzdrygnęła się, słysząc jego głos, i podniosła wzrok. Tak, te oczy Szczepan pamiętał zawsze. Zielone z żółtym woalem, nigdy wcześniej takich nie widział. Szczepan? Wyszeptała, blednąc. Ale co ty tu robisz? Nie masz gdzie mieszkać? Laura tylko wzruszyła ramionami i opuściła głowę, przyciągając dziewczynę mocniej do siebie. Nie możemy porozmawiać? Mogę pomóc. Dotknął lekko jej ramienia, jakby bojąc się, że nagle zniknie. Laura uniosła gwałtownie głowę. Chciała coś powiedzieć, ale zawahała się, tylko skinęła głową w odpowiedzi. Szczepan pożegnał się szybko z Joanną i we trójkę, Szczepan, Laura i dziewczynka, wyszli ze schroniska. Czy to twoja córka? Przerywając niezręczną ciszę zapytał. Tak, po chwili wahania odpowiedziała Laura. To moja Eleonora. Dobra dziewczyny, chodźmy do kawiarni, chodźmy na lody. Szczepan próbował się uśmiechnąć. O dziwo, ból głowy prawie ustąpił. Pozostało tylko lekkie osłabienie. Zaciągnął towarzyszki do kawiarni. Laura i jej córka posłusznie poszły za nim. W środku Szczepan zdał sobie sprawę, że to nie lodami powinien poczęstować matkę i córkę.
Eleonora spojrzała na tacę z jedzeniem, którą kelnerka przyniosła do sąsiedniego stolika, po czym spuściła wzrok i przełknęła głodną ślinę. Szczepan wszystko zrozumiał. Jestem taka głodna. Zamówmy coś bardziej treściwego niż lody, zaproponował Szczepan. Oczywiście kłamał. W ogóle nie miał apetytu. Ale Eleonorze spodobał się jego pomysł, choć Laura nieśmiało próbowała odmówić. Wkrótce na stole pojawiło się pierwsze danie, drugie i deser. Eleonora zajadała się z apetytem, a Laura i Szczepan patrzyli na siebie i milczeli, nie mogąc się zdecydować, kto pierwszy rozpocznie tę trudną rozmowę. Laura. Szczepan poznał ją jakieś 11 lat temu. Laura studiowała socjologię i pracowała dorywczo jako kurierka. Tego dnia przyniosła listy do biura Szczepana i musieli wpaść na siebie przy wejściu. Laura upuściła papiery. Szczepan pomógł je podnieść, przeprosił. Spojrzał w oczy nieznajomej i zrozumiał, że ma kłopoty. To był prawdziwy zielony maelstrom, czarujący i kuszący. A gdzie ci się tak spieszy? Uśmiechnął się. Do twojego szefa, wiozę listy. Laura odpowiedziała zakłopotana. Szczepan nie udawał, że jest szefem. Wytłumaczył sekretarce drogę i został przy wejściu, czekając na Laurę. Nie spieszył się na spotkanie z nią. Nagle zapomniał o wszystkim na świecie. Gdy wyszła z budynku, on już tam był, poprosił o jej numer telefonu. A Laura, myśląc, że Szczepan jest tylko urzędnikiem, podyktowała mu numery. Zaczęli się spotykać. Potem oczywiście dowiedziała się, kim jest Szczepan, ale to niczego nie zmieniło. Między nimi już była relacja. To był pierwszy raz Szczepana. Zobaczył dziewczynę i zrozumiał, że jest DLA niego stworzona. A o Laurze nie warto mówić, Szczepan był jej pierwszym mężczyzną. Dzieliło ich 10 lat, ale to nic nie znaczyło, przynajmniej tak im się wydawało. A potem Mirosław zaczął przekonywać Szczepana, że Laura nie jest DLA niego odpowiednia. Co ty widzisz w tej prostej dziewczynie? Mówił. Dziewczyna jest ewidentnie ograniczona. Przyjechała do miasta, żeby znaleźć bogatego męża. I oto jesteś. Szczepan, otwórz oczy. Ona nie może się z tobą równać. Wokół ciebie jest tyle pięknych kobiet, a ty kręcisz się po tej wsi. Szczepan nie posłuchał Mirosława. Laura była słodka, dobrze wychowana. Może nie miała tego wyrafinowania towarzyskiego, ale tak było lepiej. Była prawdziwa, swojska, rodzima. Ale Mirosław nadal trzymał się swojej linii, mówiąc, że jest drapieżnikiem.
Zobaczysz, niedługo poprosi cię o pieniądze, one wszystkie takie są, powiedział kiedyś. I rzeczywiście poprosiła. Około 3 miesięcy ich związku. I była to niemała suma, około 3 milionów. Szczepan nie mógł w to uwierzyć, czy jego przyjaciel miał rację. Powinien zapytać Laurę, po co jej takie pieniądze, ale tego nie zrobił. Przypomniał sobie słowa przyjaciela. A Laura jakoś wymamrotała, zmieszana, nic nie wyjaśniła. A Szczepan wyszedł bez odpowiedzi i nigdy więcej się z Laurą nie spotkał. Mieszkała wtedy w hostelu. Przestał odbierać od niej telefony. Laura próbowała się dodzwonić kilka razy, a potem przestała się odzywać. Szczepan uznał, że tak naprawdę otworzyła się, gdy tylko zrozumiała, że nie będzie wsparcia materialnego, przestała się nim interesować. Mirosław wtedy zaakceptował decyzję Szczepana. Potem w jego życiu pojawiło się wiele innych kobiet, ale wszystkie niewłaściwe. A może po prostu szukał kogoś przynajmniej podobnego do Laury, ale nigdy jej nie znalazł. Siedzieli w milczeniu, patrząc na siebie. Co się stało z twoim mężem? Zapytał w końcu Szczepan. Wyrzucił mnie i córkę z mieszkania. Nie byłyśmy tam nawet zameldowane. Laura odpowiedziała cicho. A mama? Nie możesz do niej pojechać? Mieszka gdzieś na wsi, o ile pamiętam, prawda? Kiedyś tak. Zmarła dawno temu. Tak, moja córka i ja jesteśmy tam zameldowane, ale domu już dawno nie ma, spłonął. Tak to już jest. To smutne. Jeśli chcesz, możesz się u mnie zatrzymać. W końcu nie jesteśmy sobie obcy. Nie jesteśmy sobie obcy. Powtórzyła Laura i spojrzała na Szczepana zamyślona, zamilkła, po czym zapytała. Szczepan, dlaczego mnie wtedy zostawiłeś? Naprawdę myślałeś, że jestem merkantylną i wyrachowaną suką? Dlaczego miałbyś tak powiedzieć? Cóż, odszedłeś, gdy poprosiłam cię o pieniądze. Laura uśmiechnęła się. Zdawałam sobie z tego sprawę, prawda? Tylko ty się myliłeś. Chciałam ci to później wytłumaczyć, ale twoja koleżanka mi wytłumaczyła, że nie jestem w twoim typie. Mirosław? Rozmawiałeś z nim? Nic mi o tym nie mówił. Przyszedłem do twojego biura 2 tygodnie po tym, jak przestałeś się do mnie odzywać. Mirosław spotkał mnie przy wejściu. Próbowałem mu wszystko wytłumaczyć, prosiłem, żeby przekazał ci moje słowa, ale najwyraźniej zdecydował inaczej. Chcesz poznać prawdę? Szczepan przytaknął niepewnie w odpowiedzi i usłyszał taką historię. Następnie Laura poprosiła o pieniądze na operację mamy. Miała problemy z sercem i potrzebowała pilnego, kosztownego leczenia. Laura była tak nieśmiała, że wstydziła się poprosić ukochanego o pomoc, a gdy już się zdecydowała, nie bardzo potrafiła wszystko wyjaśnić. Potem zebrała się na odwagę i poszła do gabinetu, ale spotkała Mirosława.
Wysłuchał jej z lekkim uśmiechem i powiedział, że poinformuje Szczepana o jej wizycie. Laura nie mogła się doczekać telefonu od Szczepana, ale on nigdy nie zadzwonił. Zdesperowana zaczęła szukać nowej pracy na pół etatu, aby opłacić leczenie mamy. Znalazła pracę jako pokojówka w hotelu i tam poznała Kajetana. Był już po 50, to był jego hotel. Młoda dziewczyna bardzo polubiła podstarzałego kochanka. Laura, licząc na pomoc, opowiedziała mu o swojej matce. Kajetan zgodził się pomóc, ale pod warunkiem, że Laura za niego wyjdzie. Chciał mieć młodą żonę. Laura się zgodziła. Kajetan dał pieniądze na operację, ale wkrótce potem jej matka zmarła. Laura została sama ze starym mężem. Musiała rzucić szkołę i zorientowała się, że jest w ciąży. Zgodnie z terminem porodu było to dziecko Szczepana. Kiedy Kajetan dowiedział się o ciąży żony, wpadł w złość. Zrozumiał, że to nie jego dziecko, ale potem to przemyślał i się uspokoił. Niech rodzi, a jak jej się znudzi, to ją wyrzuci razem z miotem. Przez te wszystkie lata Laura żyła jak w piekle. Stary mąż niszczył ją moralnie, podnosił nawet ręce. I zawsze wypominał, że Laura urodziła córkę, od której nie jest jasne. Laura znosiła te wszystkie lata, ponieważ nie miała dokąd pójść. I z tego powodu była udręczona. Jej córka wszystko rozumiała, widziała, jak jej matka cierpi. Kajetan od wczesnego dzieciństwa wmawiał dziewczynce, że jest zapłodniona, obca dla niego. Zrobił nawet test DNA, żeby to udowodnić. Dlaczego nie wyrzucił Laury wcześniej? Lubił ją torturować, czuć nad nią swoją władzę, ale ostatnio mu się to znudziło. Poznał inną kobietę, również młodą i głupią, i na niej skupił swoją uwagę. A Laurę i jej córkę po prostu wyrzucił za drzwi. Laura była zagubiona, bez pieniędzy, bez mieszkania, z dzieckiem. Co miała zrobić? Tak, wpadła na pomysł odnalezienia Szczepana. Przez te wszystkie lata potajemnie śledziła jego życie. Wiedziała, że jest odnoszącym sukcesy biznesmenem. Ale jak miałaby się z nim spotkać po tylu latach? Czy Szczepan jej uwierzy? Zrozpaczona poszła do samego sierocińca i tam niespodziewanie spotkała Szczepana. Szczepan słuchał i milczał. Laura, słodka Laura, wciąż taka bliska i kochana. A on? Jak mógł wtedy słuchać Mirosława? Przecież gdyby wtedy dał Laurze pieniądze, może jej mama nadal by żyła i byliby razem od lat. A on wychowywałby własną córkę.
Szczepan spojrzał z poczuciem winy na Eleonorę. Dziewczyna siedziała ze spuszczonym wzrokiem. To, że jej ojcem był Szczepan, wiedziała od dawna. Tamten ojciec, Kajetan, był obcy, przerażający, odrażający, a ten był kochany, ale taki daleki. Jej mama pokazała kiedyś jego zdjęcie w internecie. Dziewczynka chciała się nawet z nim skontaktować, ale Szczepan nie miał stron na portalach społecznościowych, a dziewczynka nie odważyła się pójść do jego biura. Spotkanie w schronisku również było dla niej całkowitym zaskoczeniem. Dopiero teraz Szczepan zdał sobie sprawę, że naprawdę jest do niego podobna. To samo wysokie czoło, ciemne falujące włosy. Boże, ile lat stracił. Wtedy Eleonora podniosła wzrok i spojrzała wprost na Szczepana, który nawet wzdrygnął się ze zdziwienia. I oto oczy Eleonory wbiły się w oczy jej mamy. Nie wierzysz, mamo? Dlaczego milczysz? Zapytała dziewczyna, po czym spojrzała na Laurę. Mamo, dlaczego się przed nim płaszczysz? Chodźmy stąd. Dziewczyna wstała stanowczo i spojrzała pytająco na Laurę. Zaczekaj, zawołał w końcu Szczepan. Nie idź. Laura, zrozum, to tak, jakbyś wylała na mnie kubeł zimnej wody. Mam córkę i nawet o tym nie wiedziałam. Eleonoro, nie gniewaj się na mnie. Daj mi czas na uświadomienie sobie, że jestem ojcem. Uwierz mi, nie opuszczę cię. Eleonora zadrżała i spojrzała na ojca, który wyciągnął do niej ręce, a dziewczyna odwzajemniła się tym samym. Po wyjściu z kawiarni Szczepan zabrał Laurę i Eleonorę do swojego domu. Wieczorem, gdy Eleonora zasnęła w swoim nowym pokoju, zwierzył się Laurze, że jest poważnie chory. Ale wyzdrowiejesz, prawda? Laura zapytała z drżeniem w głosie. Szczepan objął ją i wyszeptał. Do dzisiaj myślałem, że już się poddałem. Nie mam po co żyć, ale teraz zrozumiałem, że mam rodzinę. Mam ciebie, córeczko. Tak, zamierzam się leczyć. Laura przylgnęła do niego mocniej. Tak, teraz już nigdy się nie rozstaną. Następnego dnia Szczepan poszedł do biura. I pierwsze, co zrobił, to zwolnił Mirosława. Był w szoku. Dlaczego? Szczepan powiedział mu o spotkaniu z Laurą. A ty uwierzyłeś temu oszustowi? Mirosław zaśmiał się złośliwie. Co za głupiec, okradnie cię ze wszystkiego. Ale jakie to ma znaczenie, ile ci zostało? Tutaj pokazałeś swoje prawdziwe oblicze. Szczepan uśmiechnął się. A ja wciąż miałem wątpliwości. Powiedz mi, dlaczego mi to zrobiłeś? Myślałem, że jesteś moim przyjacielem. Jakim ty jesteś dla mnie przyjacielem? Zawsze odnosiłeś większe sukcesy, byłeś bogatszy. Ukończyliśmy ten sam instytut, a ja studiowałem lepiej od ciebie. Ale w końcu stałem się twoim chłopcem na posyłki. Kobiety zawsze cię podrywały.
Ta Laura, przystojna, głupia, bardzo mi się podobała. Ale nie, zakochała się w tobie. Próbowałem ją potem poderwać, ale mieszkała ze starcem. Wiedziałeś o wszystkim. Szczepan był zdumiony, jak chytry i podstępny był Mirosław. I wiedział o mojej córce. Bądź teraz szczęśliwy. Masz komu zostawić swoje miliony. I tak niedługo umrzesz. Mirosław krzyknął gniewnie. Wynoś się, powiedział zmęczony Szczepan. I tak się rozstali. A Szczepan, wyznaczywszy innego pracownika na PO kierownika, jeszcze tego samego dnia udał się do kliniki. Wkrótce kontynuował leczenie, było długie, ciężkie. Laura i Eleonora wspierały mężczyznę. Jego mama była przy nim. W końcu Szczepan pokonał chorobę. On i Laura pobrali się, a teraz mają przed sobą całe życie pełne sensu.